Dominik! Jak mogłeś? Co tutaj robiła doktor Kaja?
To moje imię.
Czyli to jednak prawda.
Witajcie w kolejnym odcinku Rodzinki, czyli serii dla nastolatków, która ma poprawiać humory. Już teraz zostawcie łapkę w górę, bo dziś w odcinku prawdziwy klub złamanych serc i cała masa miłosnych dramatów. Jeśli twój przycisk jest czerwony niczym zakochane serce, to szybko kliknij go i zmień jego kolor z czerwonego na szary. Plotki głoszą, że jeśli klikniesz wystarczająco mocno, to może jeszcze dzisiaj się zakochasz, więc nie zwlekaj, tylko naduś ten guziol na szczęście. Koniecznie napiszcie w komentarzu Dominik +1, jeśli chcecie, by był z Sylwią, lub Dominik +2, jeśli chcecie, by został z Kają. A teraz mam do was pytanie, czy pamiętacie serię Szpital? Chcecie powrotu Szpitala już od tego poniedziałku? Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę, żebym wiedział, że chcecie, a odcinek o małym jodzie nagramy jeszcze dzisiaj. A teraz oglądajcie ten dramat miłosny i wkręćcie się jak w dobrą telenowelę miłosną.
Dominik, gdzie ty jesteś? Wróć do mnie, kocham cię.
Hej Sylwia, co robisz?
Zuzia! Nie mam czasu. Idź sobie stąd.
Co robisz?
Co ci to interesuje, co robię?
Piszesz z Dominikiem?
Wyjdź stąd.
O, a czemu ty tak do niej... Dominik, wróć do... O, zdradza cię?
Idź sobie!
Wow, no co?
Zuzia! Zuzia, idź sobie stąd.
No dobra, ale co ty się tak przejmujesz? Co ty myślisz, że on ci zdradza, że chłopak ręce myje? Daj mu trochę swobody.
Ale co ty wiesz o chłopakach?
A, no tutaj jest taka pewna sprawa.
Jaka sprawa, Zuzia?
No,
Nie mam czasu, naprawdę.
bo ja się umówiłam na randkę
Jaką randkę?
z Krzysiem pod sklepikiem.
Zuzia, jakim Krzysiem?
No bo się umówiłam z moim Krzysiem z czwartej klasy. I ja się z nim umówiłam, że my pójdziemy pod sklepik, on mi batonika kupi i ja tutaj przyszłam po radę do ciebie i może byś mi dała jakąś bluzkę, bo moja to tylko cały czas takie jajka ma.
Ale wy macie po 11 lat! Nie ma opcji, Zuzia.
No ale czemu nie? No ja potrzebuję jakiejś... Poczekaj, usiądę sobie. Ja potrzebuję jakiejś rady od ciebie.
Zuzia, wynocha z pokoju!
No ale no Sylwia, słuchaj, ja potrzebuję jakiejś bluzki tylko, albo chociaż jakieś rady, co ja mam powiedzieć Krzysiowi, na przykład jak on powie, że mam fajną bluzę twoją.
O. Dobra, dam ci tą bluzkę, ale pod jednym warunkiem.
Jaką? Jakim?
Pojedziesz z tatą szukać mieszkań, bo ja nie mam czasu.
<laughs> Ale to ty miałaś jechać!
Ale ja się umówiłam. No z koleżankami, ale Zuzia, idziemy szpiegować doktor Kaję, bo podobno Dominik jest z nią i jestem taka smutna, zła.
<laughs> Czyli on cię zdradza!
Nie śmiej się ze mnie.
On cię zdradza! No ale dobra. Dasz mi bluzę?
Dam ci bluzkę, ale nic nie masz wygadać tacie.
No dobra.
Dobra, Zuzia, więc ty bierzesz bluzkę, ja idę szpiegować doktor Kaję i nikt i o niczym nie wie tata, tak?
No dobra, ale pomożesz mi wybrać tą bluzkę, okej?
Dobra?
No to weź, no dzięki.
Dobra, Zuzia, którą?
No nie wiem, otwórz szafę, co? Aha, No to nie, może tą?
Może tą?
No ale no nie wiem, to, czy to pasuje do moich butów?
Dziewczyny!
Bo ja nie.
Co to ma być? Zuzia?
No ja tylko tak zaczęłam, bo może będziemy ładnie w
Co to ma być za dział?
No.
maskach. Będę wyglądać jak autostrada.
Sylwia, jedziemy, pakuj się, jedziemy te mieszkania szukać. Dzisiaj mamy przejrzeć 3 mieszkania nowe, bo się przeprowadzamy,
Nie.
Tato, tatusiu mój, to rodzicielu, stworzycielu, tato, bo może
chciałem powiedzieć. Co się dzieje? Zuzia! To mi nie...
ja bym z tobą pojechała.
Ale nie, no Sylwia, miałaś ty ze mną jechać, miałaś mi pomóc wybrać mieszkania, no co, no przecież...
Ale ja chcę, tato,
Zuzia pojedzie, jestem zajęta, naprawdę jestem zajęta.
Naprawdę?
tatusiu,
Ale co, uczysz się znowu, czy coś?
No, wypadło mi coś.
tatusiu, tatu, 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 ja, tak,
Dobra. Co? Ale ty lekcję odrobiłaś? I chcesz ze mną jechać mieszkania wybierać?
tak,
A jak ty mi doradzisz, brzdącu? I w ogóle co ty się ubrałaś tak? No dobra, no.
no bo chcę zobaczyć, jak będę wyglądać jako autostrada.
Dobra. <laughs> Kurtkę zakładaj, idziemy. Chodź, idziemy.
Dobra.
Zuzia, ubieraj kurtkę.
No to
Ma być ciepło. Ci.
już.
No, zakładaj kurtkę.
Tato, a ładną kurtkę mi mama kupiła?
No świetną. To jest chyba zbroja złota, czy mi się tak wydaje?
To jest kurtka!
<laughs> Dobra, chodź, mamy takie same. Jesteśmy rodziną żółtych.
Teraz się źle czuję w tej kurtce.
<laughs> Chodź, jedziemy, słuchaj, wybrać mieszkanie, rozumiesz? Będziemy się przeprowadzali do jakiegoś...
W końcu!
Jest tylko kilka opcji. Może nawet się przeprowadzimy do innego miasta.
A będziemy mieli większy dom. Nie, ja nie chcę do innego miasta, nie!
No. No przecież teraz, słuchaj, teraz Kasia i Tosia.
Tato, ja tu mam kolegów i kolegi, koleżanki.
Kasia i Tosia mają za mało miejsca. Kasia, Tosia, Kubuś, ty. Jeszcze Kacper będzie wpadał z tego liceum, będą przyjeżdżali, Sylwia też. Muszę mieć większy dom, ale wreszcie mamy trochę więcej pieniędzy, więc możemy kupić większy dom.
A tata, czemu akurat moje siostry to będą Kasia i Tosia?
Co?
Nie mogę się im dać, nie wiem, Basia?
<laughs> Nie, wolę Kasia i Tosia.
Basia pierwsza, Basia druga.
Słuchaj, to ja nadaję imiona. Jak będziesz miała swoje dzieci, to będziesz nadawała imiona dzieci swoich, no.
A może by się nazwał Cocker Spaniel?
Zuzanno, Zuzanko, słuchaj.
Tato, niepełnym imieniem, proszę.
<laughs> Dobra, Zuzia, słuchaj, jest sytuacja teraz taka, że pierwszy dom, który dzisiaj zobaczymy, to jest taki dom, który powinnaś znać.
Jak powinnam znać?
Tralalala. Powinna... Normalnie, to nie bój się, to nie dom bandytów, wokół którego przejeżdżamy teraz, ale to jest dom, słuchaj, to jest dom, słuchaj, nasz stary dom, rozumiesz?
Okej.
Nasz stary dom.
Do naszego starego domu?
Tak, jedziemy do naszego starego domu. To jest pierwsza propozycja, to jest pierwsza propozycja, tu się gdzieś umówiliśmy z deweloperem i zaraz będziemy gadać z nim.
Tak! Dobra.
Ale wspomnienia pamiętasz?
Tato, słuchaj, bo ja mam
Zobacz. Co? No, tylko trochę trudny dojazd, bo tu droga zamknięta.
taki mały tato! Mam taki jakby mały projekt z biologii o rodzicielstwie.
No słucham cię, Zuzia.
I jakbym miała chłopaka, to jakbyś ty zareagował?
Co?
Poczekaj, poczekaj, pójdę po zeszycik, to zapiszę sobie.
Zuzia! Zuzia, chodź tu.
No ale ty myślisz, że to jest prawda, prawda?
No tak, no posłuchaj, naprawdę widziałam doktor Kaję, a wiesz, że no jakby teraz z nią mieszkam i widziałam ją z Dominikiem, no i coś chyba jest na rzeczy, ale no nie wiem, może lepiej nie.
Nie no, nie, nie. Dobra, cham, tyle powiem ogólnie.
Ale tak od razu?
To jest dla mnie koniec w ogóle w tym momencie tematu.
A może...
W ogóle ja nie wiem w ogóle, nie, dobra, to jest koniec, ja nie.
Ale...
Ogólnie.
Ale Jagoda, ty uważasz, że to na pewno jest dobry pomysł, żeby teraz iść do
To jest najlepszy pomysł,
Tak,
szpitala?
po prostu...
dziewczyny, tak, oczywiście, jasne. Zaraz to sprawdzimy, czy coś ich łączy. A jeśli coś ich łączy, to... Oh.
Ale szpiegować?
Dobra, to jest po prostu robimy, idziemy, tyle.
Idziemy, dziewczyny, nie mam zamiaru czekać dalej.
Ja w ogóle idę, ja nie wiem, Lili, chodź, ja
No, nie wiem,
Nie odzywa się do mnie, to
po prostu nie
czy to dobry pomysł.
zaraz zobaczymy, co ich łączy.
rozumiem po prostu, ja... Mhm, idziemy,
Idziemy.
No dobra, no.
teraz. Dobra, normalnie.
Ale Sylwia, na pewno jesteś przekonana, że chcesz teraz iść do szpitala i szpiegować Dominika i Kaję?
Tak, jest przekonana w ogóle, ja nie wiem, ja jest pewna, po prostu, nie, w ogóle wejdźmy, idźmy, nie wiem, spalmy ten szpital, w ogóle, ja
Tak, jestem pewna.
To
nie wiem, uciekniemy, otrój go czy coś tam, nie.
Nie no, bez przesady dziewczyny, ale chcę się dowiedzieć, czy mnie okłamuje, zdradza,
No dobra.
od razu okłamuję?
cokolwiek.
No jak nie okłamuję, jak okłamuję, normalnie, przecież no, jak to kurde w ogóle tak można zrobić?
No nie wiem, ja nie umiem kłamać.
Dobra, dziewczyny, idziemy.
Okej.
Nie, ja myślę, że ten pomysł z spaleniem tego szpitala to jednak dobry był.
Chodź tu.
No już mam zeszycik, no tata.
Jakie o rodzicielstwie, co? Jaki chłopak?
No bo pani...
Zuzia, ty chłopak, coś ty zwariowała? Kupię ci nową zabawkę jakąś. Gdzieś daj spokój.
A jakby umiał orać pole?
Orać pole? <laughs>
No, jakby miał traktor.
Zuzia, nie masz chłopaka i w ogóle powiedz pani, która zadała tą pracę domową, żeby se sama odpowiedziała na takie pytania.
Ale to na projekt, to pani Litka mi zadała z biologii.
Halo, halo, proszę pana.
O, chwila, kto tu jest? O, dzień dobry, witam bardzo.
Nie interesują mnie żadne twoje panie od biologii. Już byliśmy u jednej pani. Dzień dobry panu, dzień dobry panu.
No.
Witam, witam.
Wie pani co, tak się składa, że proszę pana, my ten dom kiedyś dzierżawiliśmy.
Dzień dobry. Bry, jak tu zimno.
Aha.
Dzierżawiliśmy, widzę, że się wszystko zmieniło, inni lokatorzy tutaj mieszkali, ale tak, ten
Tak, mieszkali.
Jak to podłoga w kuchni jest ta sama.
dom już kiedyś do mnie... W jakiej cenie jest to, jakiej cenie jest ten dom? Niech pan powie.
Ten dom kosztuje około 6000 łapek.
Okej, drodzy widzowie, ten dom kosztuje 6000.
Tato, zobacz, mój pokój jest!
Poczekaj, rozmawiam z widzami, którzy nam fundują ten dom. Jak to jest twój pokój? Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, to jest nasze stare mieszkanie, które jest już całkiem spore.
Ale mały ten dom.
No jakby takie tu gabaryty, tam jest jak tutaj, tutaj można mieszkać, tu kiedyś był dom Sylwii, kto tam pamięta, to pamięta. W każdym razie, gdzie jest twój pokój? Gdzie jest, Zuzia, twój pokój?
No tutaj był mój pokój, ale wtedy byłam malutka i w sumie to już się tu nie będę mieścić za bardzo.
Przebudujemy. W każdym razie, jeśli dobijecie pod tym odcinkiem 6000 lajków, to będzie nas stać właśnie na ten dom.
A pamiętasz, tato, tu była dziura w podłodze?
I następny dom jest na wsi.
Słyszysz? Zuzia, na wieś jedziemy. Na wieś.
Ale tam będzie śmierdzieć krową.
Niczym nie będzie śmierdzieć.
Zapraszam pana do samochodu, proszę sobie siąść z tyłu, moja córka siedzi z przodu. O,
Ja siedzę z przodu.
O!
bo tutaj ma ten fotelik.
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Zapinamy pasy, jedziemy teraz na wieś. Kochanie, co ty tam miałaś z tej lekcji? Co? Że jakieś panie od biologii? Coś? Jeszcze raz.
O tak, o rodzicielstwie, a tato, a na przykład jakbym miała takiego chłopaka, ale takiego miłego chłopaka.
Zuzia, czy ty mi...
Nie takiego, co rowery kradnie, tylko takiego miłego chłopaka, to byś był zły?
Tak, tak, oczywiście. Generalnie nie wyobrażam sobie, żebyś miała...
Ale Sylwia ma chłopaka!
Ale proszę pana,
Sylwia jest starsza. Tak.
Tata, poczekaj, zapiszę twoje słowa i powiem wszystko pani Litce.
młodej miłości trzeba dać się rozwijać. To nie można tak.
Panie, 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 co pan gada? Przecież ona jest dzieckiem, jeszcze żadnych miłości. Co ty? Gdzie ty w ogóle? Jak ci dam zaraz, cholero jedna.
Ale ja nie jestem taka mała, mam już 10 lat.
Ile?
10?
A nie jesteś starsza przypadkiem?
A może 12? Nie wiem, nie umiem liczyć.
Wiesz co? W ogóle w tym Minecrafcie to nie da się tak dokładnie oszacować czasu.
No właśnie. I w ogóle ja nie wiem, co to się stało, tato, z tym czasem, że teraz Kacper jest ode mnie starszy.
Zależy od tego... Częściej na serwer wchodził.
No.
To jest Minecraft.
A jak będę siedzieć częściej na serwerze, to urosnę?
O Boże. <laughs>
Dziewczyny, dalej chodźcie.
To na pewno dobry pomysł?
Właśnie.
Na pewno. Jak ja go zobaczę z doktor Kają, nie? To ja umrę.
Ale nie będzie.
Zabiję go i ją.
Myślisz, że mogły w ogóle ci to zrobić?
No, jestem tego pewna.
Ale Sylwia, doktor Kaja mi naprawdę bardzo pomogła. Ona mi uświadomiła, że kiedyś byłam duchem.
Ona?
Tak, to ona.
Ja jej nienawidzę. Co wy gadacie?
Ale na pewno by czegoś takiego nie zrobiła, skoro mi pomogła, a nawet mnie nie znała.
Chodźcie. Skoro ci pomogła, to musiała mieć jakiś interes. Chodźcie za mną.
No dobrze.
Mieszka, dziękuję. Naprawdę wielkie dzięki. Pomagasz mi odzyskać pamięć. Wiele ci zawdzięczam. Dziękuję.
Ja nie mogę, czy wy to widzicie? Lili, ona nie jest fajna, ona jest
No, rzeczywiście.
Ale ona go tylko
okropna. Urwę jej głowę.
Czekajcie, ona tu idzie, chodźcie szybko.
leczy. Co? O nie.
Co to jest?
Chodźcie do niego.
Nie, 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 Sylwia.
Dominik!
Zobacz, Zuzia, Zuzia, zobacz.
Tak, tak.
Tu
Co?
Dokładnie.
jest.
O, tutaj się coś... <gasps> Wow!
Uuuu.
Ja chcę mieszkać tutaj!
Dobrze, a więc tak, tu jest nowe osiedle.
Okej, no właśnie widzę już.
Wow, jaka willa!
Nowe osiedle, ono właśnie się dopiero buduje.
Ale świetna! Gdzie tu się wbiega? Tu się wbiega! Wow!
Niech pan powie.
Tato, zobacz! Mamy garaż!
<laughs>
<laughs>
Tato, zobacz, nawet dziedziniec mamy!
Proszę pana, to jest pałac. Mnie to jest za droga, czy to jest jakaś w ogóle siedziba.
I mamy lasu kawał!
Znaczy się, to kosztuje 20 tysięcy łapek.
Aha, dobrze. Drodzy widzowie, ten dom kosztuje 20 tysięcy łapek, także wiem, że na pewno nie dobijecie.
Ło, jakie normalnie palmę w centrum miasta!
Chociaż parę razy wam się przytrafiło dobić 20 tysięcy lajków, ale nawet nie liczę na to, że teraz wam się uda.
Tata, widziałeś? A tu dziura w
Natomiast
Ta palma to z plastiku jest.
ziemi. Uuu! Tata, zobacz! Tata, zobacz!
gdybyście dobili to... No bo to... A właśnie, nie co ty, wychodź stamtąd!
Uuu! <laughs> Błoto!
Zuzia, wychodź stamtąd. Proszę pana, a tutaj te roboty drogowe to się skończą kiedyś?
Tak, tak, skończą się i...
Bo ja może kiedyś uzbieram te 20 tysięcy lajków, ale na pewno nie tak od razu, jednym odcinkiem, ale kurczę, to jakaś niezła dzielnica willowa, tak? Zuzia, chodź, pakujemy się.
Tak, tak, to jest bardzo prestiżowa dzielnica.
Jej! A będziemy tu mieszkać, tato, ja chcę tutaj mieszkać, tato, zobacz, zobacz, tata, widziałeś, my mamy tu dziedziniec!
Zuzia, chodź z tej dziury. To zależy od... Zuzia, to od widzów zależy.
Tata, my tu mamy dziedziniec, zobacz, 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 my tu mamy dziedziniec,
Zuzia. Nie ma co. Słuchaj, to jest dom w stylu willowym i to nie stać nas na...
No ale, no jest świetny.
Zuziu, proszę cię, kochanie, idziemy już.
Zobacz, fontanna jest,
O jest.
No to jest za drogi dom, nas to taki nie stać. Chodź, idziemy stąd. No wiem, że... To poproś widzów teraz, bo jeżeli chcesz mieszkać, to oni muszą dobić 20 tysięcy lajków. Proszę bardzo. 3, 2, 1.
Dobra, to chodź, to tata, chodź, Nie, Uwaga, drodzy bogowie, widzowie, jeśli nie dobijecie 20 tysięcy łapek, to się przebiorę w jajka.
Nie, już skończyliśmy, poprosiłaś, no. No to masz 3 sekundy. Raz, dwa, 3, koniec, idziemy, chodź. Chodź, przestań.
Teraz do Kwadratowic i to mieszkanie znajduje się w bloczku.
O kurczę. I to będzie chyba najbardziej optymalne z tego, co pan mówił, tak? Jest jakieś takie tańsze czy coś?
Tak.
Zuzia chciałabyś mieszkać w Kwadratowicach?
No tańsze, tańsze.
No nie wiem, podobno w Kwadratowie jest tak trochę za dużo takich sebiksów jak Dominik.
Dominik! Jak mogłeś?
To moje imię.
Co tutaj robiła doktor Kaja?
Czyli to jednak prawda.
Kim wy
Tego po nim.
Ja też.
Kim jesteście?
Jestem twoją dziewczyną. A ty co?
Kim jesteś?
Pamięć straciłeś? Ja nie mogę, z nami koniec, Dominik. Coś ty narobił.
Ale jak to?
Nie chcę ciebie znać.
Ale o co ci chodzi? Ale ja cię nie znam.
Nie chcę ciebie znać.
Ale ja już cię nie znam.
Chodźcie. To koniec.
Cześć, Dominik.
Nienawidzę go.
Nie no, dla mnie to po prostu... Sylwia, weź w ogóle go, nie wiem... Dla mnie to po prostu on jest już skreślony, w ogóle nie wiem po co jeszcze się, nie wiem, byś się z nim jakoś zadawać.
Nie no, ja go nie chcę znać, nie?
No.
Ewidentnie. Co ja mu takiego zrobiłam?
Ale może naprawdę.
No.
Co ja mu takiego zrobiłam? Nie wiem, nie chcę go znać. Dobrze wiedział, że nie lubię doktor Kai, a zrobił to specjalnie.
Dla mnie to...
Sylwia, a on może naprawdę tego nie pamięta. Może mówi
Nie no,
Pewna?
prawdę.
nie no, Lili w ogóle...
Ja sądzę, że jest po prostu okropny i wstrętny.
No, wydaje mi się, że...
No, może
W ogóle nie ma co, idźmy może, bo...
No chodźmy do domu, bo szkoda gadać na ten temat i
No, naprawdę. Już.
No dobrze.
Mam dosyć na dzisiaj.
Zuzia, zobacz, co tu jest. Galeria handlowa. Zobacz.
Tam jest McDonald's.
O nie, tam będzie dużo alternatywek!
Co? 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 Co to jest alternatywka?
No to jest taka dziewczyna, która się ubiera tak samo jak połowa innych dziewczyn. One są takie brzydkie i w ogóle mają grzywki i łańcuchy jak psy i w
To nie było jakieś.
Czy pan zna słowo alternatywka?
ogóle.
Nie wiem, co ta młodzież...
Nie, ja znam tylko alternatywa, ale dobra.
To jest słowo roku!
To jest ten blok, to jest to bloczysko.
Tak, tak.
Aha.
Mieszkanko tutaj kosztuje, jak już mówiłem, 10 tysięcy łapek.
Aha, dobrze.
Ojej.
Drodzy widzowie, jeśli byście chcieli, żebyśmy mieszkali w takim blokowisku.
A jakiej wielkości są te mieszkania?
Duże, duże, duże,
Dosyć duże.
To ja idę zobaczyć.
duże.
Pa!
Czekaj, Zuzia, chodź tu, Zuzia, chodź tu do mnie. Chodź tu, Zuzia! Zuzia!
Nie wolno.
No nie, no nie, niech ją pan złapie. Zuziu, proszę cię, Zuzia!
Zuzia, proszę.
To jest mieszkanie czy recepcja? Ale ja nie chcę mieszkać w Kwadratowicach, bogowie, widzowie, ja chcę 20 tysięcy łapek dla willi, bo ja nie chcę spotkać alternatywek.
Miasto, które dopiero powstaje, tam jest galeria handlowa, tam jest liceum. To ci gwarantuję, że nie dobiją tyle. Dobrze, dziękuję panu. Ja się zdecyduję w najbliższym czasie, podejmę decyzję razem z rodzicą.
Nie. Okej, dobrze.
Dobrze, że znam te ceny, znam to wszystko.
Dobrze.
To pan tu zostanie, tak?
Tak, tak, ja jeszcze mam tutaj do prowadzenia kilka rodzin, więc...
Aha, dobrze. No my wracamy. Wsiadaj do fury. Co stoisz na masce? Do samochodu.
No ju.
Dziękuję panu bardzo. Najprawdopodobniej to będzie jednak, myślę, ten najtańszy dom tam jeszcze w Minecraftowicach, no.
Dobrze. Dobrze, rozumiem, okej. To dziękuję.
No ale do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, na razie.
Będę dzwonił. Zuzia, no zobacz, tutaj jest ta galeria handlowa.
Tato! Tata,
Byłaś kiedyś w takiej wielkiej galerii handlowej? Zuzia, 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 Zuzia.
tato, ja szybka, ja byłam szybka.
Nie przegadasz mnie, pieronie jeden. Pieronie. No słucham, co?
No, Zawiózłbyś mnie do szkoły?
Po co ja cię zaś do szkoły? Co ty? Szkoła to jest dawno po lekcjach. Jakieś lekcje są, ale to ty nie masz dzisiaj.
Znaczy, ale bo ja zapomniałam, ja w szafce zapomniałam butów zmienić.
No, a to w szafce butów zmienić zapomniałeś? Jak w szafce butów? A to zmienisz jutro, no.
No bo ja, no nie, bo potem będzie na mnie pani sprzątaczka krzyczeć, że nie przebrałam rano butów.
Zuzia, czy ty też widzisz samochód zakopany w ziemi?
Tak.
Co ci ludzie w tych Minecraftowicach odwalają, to po prostu się w głowie nie mieści. Zuzia!
Ale tata, może to jest po prostu jakaś...
Dobrze, zawiozę cię do tej szkoły już i daj mi spokój.
Okej, dzięki.
Zawożę, ale sama wrócisz. Ja jadę od razu do domu, bo jestem głodny, muszę zjeść obiad.
Dobrze, wrócę 3 kilometry na piechotę, tak będzie zdrowiej, tak jak mówi mama.
Nie 3 kilometry, tylko raptem masz rzutem masz rzut beretem jest, bez przesady, no.
Rzut czapką, dobra.
No, idź tam, zmieniaj te buty, ale Zuzia, i weź, powiedz tej pani od biologii, żeby takich prac wam nie zadawała, że tam musicie jakieś...
Ale pani nie ma, nie widzisz, pusty parking. Dobra, pa!
A, matko, co za pieron. Czy ona kiedyś wyrośnie z tego bycia pieronem? Naprawdę, kiedy ona dojrzeje? Już mam, już po prostu, ja już sam nie wiem. No dobra, jadę do domu.
Dzień dobry, Krzyś jeszcze nie ma? Nie ma. A tu jakiś papierek leży, to nie pani, nie? Co to jest napisane? Haha, co za dzban, dałaś się nabrać. Podpisano Krzysio. Podpisano Krzysio. <laughs> Czemu? Nie, no czemu? <laughs> Tato!
Co ty tu robisz? Chodź, psiak, chodź, te psy mi wychodzą na korytarz. A co tam się dzieje? Halo, co tu się dzieje? Co to ma być?
Dzień dobry.
Co to za sabat? Halo?
Tutaj.
Co ty robisz, Sylwia? Czemu ty płaczesz? Co jest grane?
Ona to jest bardzo ciężka sytuacja w tym momencie.
Ale Jagódko, Lili, cześć w ogóle, co, lekcje jakieś?
Ja w ogóle... Witam.
Dzień dobry.
Jedynkę dostała? Co się stało?
Nie, tutaj...
Nie.
<laughs> Co?
Wiele poważniej myśl.
Czemu ty? Co się stało?
Pan się nie śmieje.
Ale co się dzieje? Bo ja bym chciał się dowiedzieć, bo to jest moja córka. Co się stało z nią?
Pani Liliano, proszę opowiedzieć historię.
Miłość. Liliano? Ja się tak nazywam.
Ja nie wiem.
Lili, możesz powiedzieć, co się dzieje, bo ja już nie wiem, czemu ona ryczy?
Tak, mogę. No bo byłyśmy, ja się dowiedziałam, że po prostu...
Się śmieje.
Dobra, czekaj, Lili, zanim ty powiesz, to minie pół odcinka. Dawaj, Jagoda, mów, tłumacz.
Dobra. Także poszłyśmy normalnie sobie do szpitala.
Nie zaczynaj się od... No i co? Jak do szpitala poszłyście? Jakiego szpitala? Czemu do szpitala?
Znaczy,
Sylwuś, skarbie, co się dzieje? Jakiego szpitala?
No bo Dominik...
Jagoda, dobra, czekaj, Jagoda, cicho siedź.
zerwała z Dominikiem.
Lili, powiedz mi to wreszcie, bo już nie mogę doczekać.
Posłuchaj, panie Marcel, bo Dominik...
No. To od kiedy jesteśmy na ty?
Panie Marcel, bo Dominik, dowiedzieliśmy się.
<laughs> Przestań ryczeć. No. Dobra, czekaj, cicho. Jagoda, weź mi to powiedz. Poczekaj, Jagoda, powiedz mi wreszcie, co się...
Także mówię.
Boże. No.
Dobra, wyszłyśmy normalnie, zakradłyśmy się do gabinetu, w którym była Kaja i w którym była
No i co? Co?
No właśnie,
był znaczy Dominik i się okazało, że w ogóle Dominik
Aha, o chłopaka
ja się
tutaj kurde
chodzi.
dowiedziałam
Sylwia ogólnie z nim zerwała, bo to jest koniec jakby świata.
się, że Dominik...
Teraz już.
Zaraz, czyli złamał ci serce Dominik, tak, Sylwia?
Tak.
Tak było, on nic nie pamięta, ale tak naprawdę to on pamięta i po prostu on oszukuje.
Sylwia, skarbie, powiedz coś. Sylwia. <laughs> Boże, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tego kwiatu to pół światu, no.
Ale on może wcale jej nie rzucił.
Panie, czy u ciebie, panie,
Co? Co tu się dzieje? Zuzia, gdzie ty jesteś? Zuzia?
A to już nie wiem, co jej się stało.
Zuzia! Gdzie ona jest? Zuzia, co ty?
No, Krzysiu nie...
Nie, nie, czekajcie,
Kolejna.
Krzysio?
poczekajcie, bo mnie to... Nie, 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 proszę, Zuzia, do pokoju, do pokoju. Sylwia, co? Sylwia, twoja... Zuzia, chodź tu.
Panie przodem.
Gdzie ty byłaś? Co się stało w tej szkole? Przecież miałaś wrócić ze szkoły...
Krzysio nie przyszedł pod sklepik.
Jaki Krzysio?
Tak się kończy 3 kilometry na nogach.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ty poszłaś do tej szkoły na jakąś randkę?
Bez żadnego treningu.
Nie!
Sylwia, czy ja o czymś nie wiem? Sylwia. Sylwia, wstań! Sylwia, wstawaj. Wstawaj w tej chwili. Proszę mi powiedzieć, gdzie była Zuzia? Bo coś... Przestań ryczeć!
Z Krzysiem!
Powariowałyście, czemu wy płaczecie teraz jak syreny dwie? No, co tu się dzieje? O co chodzi?
No bo ja byłam w
Dobra,
Chłopacy są
sklepiku i tam
Ja już
dobra,
okropni!
nie wiem.
koleżanki, Lili, Jagoda, do widzenia.
Ja już nie wiem.
Jagoda!
Koniec tego spotkania, wracajcie do domów. Do widzenia.
Do
Żegnam.
Do widzenia.
widzenia.
Nie!
Liliano?
A psa pan nie bierze?
Ja wam dam, pies chodzi tutaj ja wam dam chodzić po szpitalach i takie rzeczy robić.
Psa pan nie bierze.
Zaraz do waszych rodziców dzwonię.
Ale
To nie był mój plan.
no jak to nie?
A czyj? A czyj to był plan? Jagoda, czyj to był plan? Jagoda! Dobra, do widzenia wam, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Zrobić, Sylwia!
Na pewno nie był mój.
Dziewczyny, spokój, spokój, przestańcie płakać. Zaraz mama przyjdzie z dziewczynkami. Matko święta, ja mam 4 córki, ja zwariuję!
To nie jest takie łatwe!
Ja zwariuję. Jak jeszcze te dwie małe Kasia i Tosia podrosną, to będę miał chyba taki Saigon.
Czemu nie Tosia?
Dobra, wy sobie tu płaczcie, ja idę, dobra?
Co ja mam zrobić?
Idę wam zrobić obiad.
Nie no.
Zuzia, przytul
Krzysiu mnie
To tak
mnie!
wystawi!
naprawdę to był mój plan.
Jagoda. Sio. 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 Jak to twój plan? Jak to twój plan?
Ale to było Sylwia.
Zuzia!
Dobra, już idźcie stąd, idźcie. Do widzenia.
Sylwia, co ja mam
Do
Zuzia, przytul
robić?
widzenia.
mnie!
Dziewczyny, koniec, kończymy. Chciałbym skończyć odcinek. Możecie powiedzieć jakąś puentę?
Chłopaki to głupki!
Chłopacy są okropni!
Dobra, to ja was zamykam, to jest syrenarium tu i se syrenarium... Po prostu mam w pokoju dwie syreny. I to wcale nie takie morskie. Dobra, idę im zrobić obiad. Złaź z tego, ty cholero jedna, jeszcze pies mi włazi na kuchnię.